Ta droga wodna to tu podstawa. Wierzcie mi, że ruch jak na autostradzie i to tyl-, nie tylko na Grand Kanale. Przewożą ludzi, e, karabinieri, to tutaj zaraz zobaczycie, bo właśnie nadpływa łódka karabinieri, policja, wszyscy, dosłownie wszyscy poruszają się łódkami. Fajnie jest mieć mapy Google, tylko <clears throat> w Wenecji to nie do końca tak działa. Jeżeli szukacie wody, jeżeli szukacie ludzi i dość dużego ruchu, to w Wenecji na pewno je znajdziecie. Drodzy moi, <clears throat> witajcie. E, dzisiaj Wenecja obiecana w czasie dnia. E, no i w tej, e, z części bardziej komercyjnej, zdecydowanie przeznaczonej bardziej dla turystów, przeznaczonej, e, dla tych, którzy raczej nie potrafią sobie zorganizować czasu samemu, a, e, po prostu idą wyznaczoną trasą. <clears throat> Ja też postanowiłem, że dzisiaj tą może niewyznaczoną trasą, bo pewnie gdzieś zboczę z głównego traktu, ale mimo wszystko jednak spróbuję poznać Wenecję od tej strony bardziej komercyjnej. Witajcie, rozpoczynamy w takim razie. Wenecja. Wszyscy, e, którzy mieszkają w dużych miastach, marzą wręcz, a może niektórzy korzystają z tak zwanych stacji przesiadkowych. To jest właśnie miejsce, ja je sobie wczoraj, e, tak roboczo nazwałem P K S, czyli miejsce, w którym można się przesiąść z pociągu. Jak sami widzicie, tamten większy budynek to jest budynek, e, kolei. E, Wenecja Santa, no właśnie, Santa Lucia zdaje się. Santa Luca, o, tak to powinno być. A tutaj, e, tu są tramwaje wodne. To one po, e, Grand Kanale, czyli po tym głównym kanale pływają. Nie tylko zresztą, tu również można wynająć gondolę. Zaraz może, e, zdążymy jeszcze, jeszcze zobaczyć. E, no i stąd tak naprawdę można wyruszyć, e, do zwiedzania Wenecji drogą, e, zdecydowanie wodną. Ta droga wodna to tu podstawa. Wierzcie mi, że ruch jak na autostradzie i to tyl-, nie tylko na Grand Kanale.
Dziwnie tak, łódka za łódką, jak na autostradzie dosłownie. Ale to jest właśnie Wenecja. E, po niej, panowie, przestawić się trzeba. E, trzeba zrozumieć, że to są <laughs> zwykłe drogi. Oni tutaj żyją nad wodą, oni tutaj mają e, przystanie pod, e, pod chałupami. Dosłownie jest mieszkanie, z którego drzwi się otwierają prosto na łódkę, która stoi e, w kanale. Zresztą zobaczycie to dzisiaj w materiale. To jest taki, e, bocz, taka boczna odnoga Grande Canale w tej chwili, w której wcale nie mniejszy ruch jest. E, wczoraj widziałem, w jaki sposób panowie, którzy pływają tymi łódkami, potrafią lawirować w tych wąskich kanałach. Jest to po prostu, no to, to są praktycznie cyrkowe sztuczki. Wierzcie mi, że pewnie jakbym wypłynął, to po pierwszych stu do dwustu metrach, o, a to właśnie przejeżdża policja. E, po pierwszych stu do dwustu metrach e, byłbym załadowany gdzieś e, w nabrzeże i ewentualnie w jakieś łódki. Tutaj natomiast nie ma żadnego problemu. Ci ludzie lawirują dosłownie między stateczkami. E, na tych stateczkach przewożą różnego rodzaju towary, przewożą ludzi, e, karabinieri, to tutaj zaraz zobaczycie, bo właśnie nadpływa łódka karabinieri, policja, wszyscy, dosłownie wszyscy poruszają się łódkami. Nie ma tu żadnego samochodu. No, kilka wysp trzeba było w jakiś sposób połączyć, aby stworzyły infrastrukturę, aby stworzyły aglomerację. No i myślę, że to się doskonale udało. E, wszędzie można dopłynąć. O, zobaczcie, tutaj mamy kolejny transportowy statek, który ma również dźwig. Są również urządzenia, które są również statki, e, które służą do e, czy napraw, czy pogłębiania, czy wywóz trumien, który wam już pokazywałem. Naprawdę niesamowicie, co można zorganizować na wodzie.
Oczywiście poza, poza wszędobylskimi kanałami są tu przepiękne, stare, klimatyczne uliczki. Jest ich równie sporo jak tych kanałów, a może jeszcze więcej. Czasem jest tak, że po prostu idziecie, idziecie i nagle okazuje się, że droga się kończy, bo przecina ją kanał i żeby przebrnąć przez dwu-, trzymetrowy kanał, może trochę więcej, cztero-pięciometrowy kanał, musicie mm, wsiąść do łódki. A jeżeli chcecie przejść dalej, to po prostu szukacie ludzi, którzy większą grupą przemieszczają się w kolejną, na przykład boczną uliczkę. Wtedy macie większe prawdopodobieństwo, że traficie na jakiś mostek. A mostków jest też mnóstwo. Czasem mam wrażenie, że to osoby prywatne sobie również budowały takie mostki, bo niektóre prowadzą nawet tylko i wyłącznie do domów, inne prowadzą na drugą stronę ulicy. Ulicy? <laughs> Kanału oczywiście. No, mega, mega jest się tu zgubić, poczuć ten klimat i ten przyjemny chłodek przede wszystkim, bo w miejscach, gdzie jest słońce, no to mamy ponad dwadzieścia pięć trzydzieści stopni.
No i przyznać muszę, że ludzi jest coraz, coraz więcej. Ale jeżeli ktoś byłby zainteresowany, to wróćcie sobie do materiału z Wenecji, który pokazywałem wam w nocy. Tam jest również kilka tych samych miejsc, które widzicie dzisiaj, ale w wersji nocnej. Wtedy, kiedy światła były pogaszone, kiedy było ich bardzo mało. No i kiedy, kiedy ten klimat był zupełnie inny. Bo Wenecja w nocy wygląda inaczej, w dzień również wygląda inaczej. Równie pięknie. A jeżeli już przydarzy wam się kupić gondolę, popływać sobie, a może nie tylko gondolę, ale również łódkę i ta łódka się zepsuje, no to coś trzeba z nią zrobić. Zasada jest prosta, trzeba jechać do fachowca. Jeżeli fachowiec ma części, jeżeli fachowiec potrafi, to pewnie zrobi.
Ma czas.
No i ma czas, tak?
Ma czas.
Bo z tym czasem w tej chwili u fachowców jest trochę inaczej. Tu za moimi plecami, zresztą zaraz wam pokażę, jest warsztat. Warsztat, w którym również robią łódki, nie tylko je naprawiają i naprawdę e, widać, że panowie mają pełne ręce roboty. Po pierwsze ilościowo, po drugie gadżetów naokoło wisi sporo, no i łódek jest sporo, w związku z tym są to na pewno fachowcy, do których przyjeżdżają bardzo często ci, którym łódki się popsuły. I pewnie nie są to jakieś proste awarie typu wymień mi świecę albo przewód zasilający, tylko może gdzieś przyładował, może przegadałem, powiedziałem, że za dobrze pływają. No ale nie zmienia to faktu, że w tym miejscu możecie naprawić łódkę.
No i w tej chwili już doszedłem do takie naprawdę Grande Bella Grazia, czy jak to tam się mówi, kanale, czyli to jest tak naprawdę mm, taki kanał, który oddziela wyspy, kolejne wyspy. Po mojej lewej stronie, po waszej prawej to jest ta główna część Wenecji. E, natomiast tam są kolejne wyspy, na których znajdują się różnego rodzaju zabytki także, ale przede wszystkim e, w poszczególnych rejonach. Na przykład tam jest więcej domów, tak? Mniej zabytków, a więcej domów. O, i woda cały czas tutaj lata. Jeżeli ktoś chciałby, oczywiście może pozwiedzać wszystko. Wystarczą bilety na tramwaje. Tych tramwajów jest tutaj wszędzie, żeby sobie dopłynąć na, na kolejne wysepki i je obejrzeć, zwiedzić i, i popodziwiać. Natomiast to jest zdecydowanie szerszy kanał. Jest, no nie chciałbym przesadzić, ale jakieś pięć razy szerszy albo sześć razy szerszy od Grande Canale. E, Tutaj poruszają się już raczej te trochę większe statki. Nie widziałem żadnej gondoli, chociaż z tamtej strony były, e, były ustawione gondole. Nie widziałem tutaj również mniejszych stateczków. Raczej poruszają się statki, e, stateczki, barki, łódki większe, transportowe e, i tramwaje, których jest naprawdę sporo. I to przede wszystkim te troszeczkę większe tramwaje. No i tu jest niezmiernie gorąco, choć jednak mimo wszystko pojawia się troszeczkę takiego fajnego, e, może nie zimnego, ale chłodnego na pewno, orzeźwiającego, to już na sto procent wiaterku. Oczywiście, jeżeli chcecie, możecie pozaglądać tutaj e, do poszczególnych kanałów, bo od tego głównego kanału na wyspę już e, wpływają kolejne. Dobra, pogadam jeszcze chwilę, pokażę wam taki duży prom, bo tutaj już jest prom, który przewozi także samochody. Co jakiś kawałeczek jest albo wejście, albo e, kanał, w którym można wpłynąć. Zobaczcie, tutaj jest łódka e, taka do przewozu. O, to jest akurat śmieciarka. O, trafiliśmy na śmieciarkę. Jest jeszcze kolejna śmieciarka. A tutaj jest e, przystanek e, tramwajów. Zdaje się, że tramwajów, choć niekoniecznie, bo e, nie ma tej budki dla, dla ludzi. No, przystań, taka pływająca przystań. I ten statek już w tej chwili tutaj pojawia się. Zobaczcie, jest na horyzoncie. Taki wielki prom. I ten prom już ma zapakowane samochody i dużo więcej ludzi.
Ci, którzy oglądają moje vlogi, pewnie zauważyli, że czasami dosyć chłodno podchodzę do miejsc, w których bywam. Czasami oceniam je dość krytycznie i bardzo subiektywnie za każdym razem, bo to są, chciałbym podkreślić, moje opinie, moje spostrzeżenia, moje odczucia. Natomiast tym razem no jest, jest inaczej. Zdecydowanie. Muszę powiedzieć, że Wenecja, Wenecja spowodowała, że się tak trochę zatrzymałem, że nigdzie się już teraz nie spieszę, po prostu chodzę. Aż Michał jest zdziwiony, co się dzieje, że nie ma biegania. Wszędzie tempo, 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 a tutaj, tutaj mimo wszystko jednak chodzimy po tym nabrzeżu. Jest miło, jest fajnie, jest sympatycznie. Słońce świeci, co prawda okej, dobra, tu pomarudzę, słońce moim zdaniem jest za duże, będę musiał uciekać, bo zaraz będę miał cały łeb spalony. No ale nie zmienia to faktu, że niesamowity klimat i że Wenecja ma w sobie coś, co rzeczywiście daje nam taki spokój, taką ciszę i taki feeling. Dzisiaj obrazków bardzo dużo, no i dobrze. I tych obrazków powinno być jak najwięcej. Fajnie jest mieć mapy Google, tylko <clears throat> w Wenecji to nie do końca tak działa. Znaczy działa, jeżeli ustawicie sobie trasę, ale jeżeli idziecie tak naprawdę na azymut, łapiąc tylko pewne punkty, to to nie jest równoznaczne z tym, że dojdziecie na pewno w dokładnie tym miejscu, bo okazuje się, że mostek e, może być W innym zupełnie miejscu niż się spodziewaliście i w związku z tym zamiast powiedzmy pięciuset metrów wychodzą dwa kilometry. Ale nic to, drodzy moi, bo tak naprawdę gdzie nie wyjdziecie, gdzie nie traficie, gdzie nie e, zajrzycie, to jest po prostu pięknie. Jest tak ładnie, że warto <clears throat> iść dłuższą drogą. Jeżeli ktoś chciałby z miejsca, które wam pokazywałem, dojechać do e, placu, no to może sobie wsiąść w, w gondolę i dosłownie trzydzieści sekund przemieścić się za dwa euro. Natomiast jeżeli ktoś chce iść dłuższą drogą, a ja zdecydowanie do takich należę, to po prostu idzie, rozgląda się, szuka, <laughs> no i cieszy się tym, że może spędzać czas w Wenecji. Nie trzeba wcale chodzić po muzeach, nie trzeba zwiedzać. O! O, Michał właśnie zobaczył, ciekawa rzecz. Dworzec statkowy, <laughs> gondolowy albo, albo motorówkowy.
Idziemy zobaczyć do środka.
Fajne rozwiązanie. Nie wiem, czy jest możliwość wejścia, Michał. Co nie zmienia faktu, że fajnie jest tutaj po prostu sobie chodzić, bo tych zabytków jest mnóstwo, no takich niezobowiązujących zupełnie. Te boczne uliczki robią tutaj fenomenalne wręcz, fenomenalną robotę. Co prawda, tak jak mówiłem, łatwo się zgubić, łatwo, a, no właśnie to zrobiliśmy, bo tędy nie przejdziemy. Musimy się cofnąć w takim razie. Nie, i pójdziemy tam naokoło. O, pani tam sobie nogi moczy. Nie wiem, czy to jest zdrowe, bo właśnie to jest to, o czym chciałem powiedzieć, że trochę woni. Jednak mimo wszystko czuć, że tu jest wilgoć, że tu są kanały, że tu jest woda. Nie ma jakiejś tragedii. To nie jest tak, że trzeba nos zatykać. Natomiast czuć. Są miejsca, szczególnie gdzie te kanały są węższe, to delikatnie zapach się pojawia.